Cześć, witajcie. Z tej strony LamBAZZ. Nic się nie zmieniło od ostatniego odcinka. No i teraz zajmiemy się wywozem zapasów z magazynu. Jak widzicie, nic nie kupiłem nowego. Po prostu gramy tym, co dostaliśmy na początku gry. Teraz będziemy sprzedawać to, co mamy w magazynie, by móc po prostu kupić jakieś maszyny, czy coś w tym stylu, czy jakieś pola. Po prostu mamy, jak widzicie, 25 tysięcy euro tylko, więc no, przydałby się to w jakiś sposób powiększyć, więc no wydaje mi się, że to będzie najlepszy sposób, żeby sprzedać to, co mamy w magazynie, nie? Dobra. No i pszenicę. Weźmy sobie pszenicę. Załadujemy sobie na przyczepę. Pojedziemy sprzedać. Dobra, jest full. Jedziemy. Jedziemy sprzedać. Ops. Ja dosyć dawno nie grałem w farminga i pewnie mało co ogarniam, więc no moglibyście mieć jakieś tam z tego powodu względy, czy no względy, źle to powiedziałem. Jakbyście mogli mieć z tego powodu jakieś ulgi co do mojej gry. Naprawdę, bardzo dawno nie grałem, więc no nie bardzo się odnajduję w tej grze, tak jak to było kiedyś. Także za wszelkie jakieś tam błędy czy coś, to z góry sorry. No więc, dobra. Wyładujemy to, co załadowaliśmy. Mamy 26. Ciekawe, do ilu dobije. No, nie wiem, przydałoby się jak najwięcej, bo te maszyny są używane, więc No chciałbym wymienić na nowe, ale to na pewno z czasem. Z czasem może się udać. Dobra, lecimy. Nie wiem, czy to wam pokazywać, ale chciałem do was pogadać, bo <laughs> o kurde. Bardzo dawno nie nagrywałem, więc oj! Ale z farminga to już nie pamiętam, kiedy nagrywałem. Chciałem pogadać trochę, nie? Więc może nie będę tego ucinał czy wycinał. Pierwsza z ważniejszych takich rzeczy to jest to, czy w ogóle sorry, mam katar. O kurde. Czy nagrywać w ogóle tego farminga, czy chcecie na moim kanale, czy ten Cytrus i Światek już przejął całe YouTube z farminga, no bo ja jak zaczynałem w ogóle zabawę z farmingiem, to nie było Cytrusów, Światków czy tam innych takich gości, którzy to by nagrywali, tylko ja i no i paru innych takich, kurde, mniejszych. My się zestarzeliśmy, wy też. No, młodsi może nas nie znają. Nie wiem. Po prostu naszło mnie na to, żeby nagrywać. Chociaż mówię, że raz w tygodniu, bo w weekend tylko bym miał czas, żeby coś wrzucić. A to się zmieniło, bo wcześniej miałem naprawdę nawet w weekend czasu, żeby coś nagrywać i przez to no, na kanale zrobiła się cisza i pustka. Dobra. Nie wiem. A, jeszcze jeden temat. Czy nagrywać jakieś dłuższe, czy krótsze filmiki? Jakąś serię też tak nie mam za bardzo pomysłu, bo dopiero co ogarnąłem te programy, żeby z powrotem coś można było nagrywać, bo to się pozmieniało strasznie. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, czy nie dobrze. Też możecie w komentarzach o tym pisać.
No i wiem, że dosyć dużo jest ludzi, którzy pamiętają, jak ja nagrywałem. No to było już dosyć dawno. Ci ludzie już albo dorośli, albo nie wiem, albo już mają, no mają kilka lat więcej, prawda? No a ci nowi, którzy no na pewno mnie nie znają, bo nie jestem taki popularny, jak to było przez <laughs> miesiąc czy dwa, kiedy coś naprawdę na tym YouTubie wrzucałem i ten farming jakoś tutaj u mnie na kanale się pokazywał. Dobra, nie będę wam pokazywał, bo to jest naprawdę nudne, jak tak patrzę, jak oglądam te filmiki, że jeździmy, sprzedajemy, no. Ja będę robił takie odcinki, żeby każdym było coś innego. Przynajmniej się postaram, ale czasami może być, że będzie to samo, ale będzie rozmowa o czymś innym i myślę, że to by było spoko. Więc ja w tym materiale będę już tutaj się z wami żegnał i już dalej sobie posprzedaję sam. No i widzimy się, jak będziecie chcieli, w następnym odcinku. Yo, trzymajcie się.